Rozdupcyłem drzwi po całości. Totalnie w drugą stronę prawie, że są, nie? Czekaj, teraz kolejne trzeba tak zrobić.
Góra chyba czysta. Temperatury nie widać.
Tak, dobrze.
Cały czas dwadzieścia się utrzymuje.
Patrz. Rozdupcę ci wszystkie drzwi w domu.
Aha. Nie jest.
Poczekaj, ale... Nie. Trzeba to zrobić tak, żeby tylko...
Masz aparat?
Masz Hunta czy ducha?
Nie, aparat. Czy masz aparat?
A nie, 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 nie.
Nie wziąłeś, tak?
Nie, nie brałem takich rzeczy.
A masz y, temperaturę?
Yy, nie, mam tylko do gadania.
No to postaraj się po pokojach chodzić.
To, to tak. A zgasło światło, czy ty wyłączyłeś? Ty wyłączyłeś.
Zgasło. Zgasło.
Zgasło.
Idę, gdzie, gdzie jest ten? W piwnicy jest.
Co jest w piwnicy?
Fuse.
A, dobra.
Co ty robisz?
No.
Postaw to drzwi.
<laughs> No nie, ja się bunkruję, poczekaj. To ty... Same. Drzwi się same zamknęły. Ty przenikłeś przez drzwi u mnie.
Co?
<laughs> Autentycznie. Drzwi były zamknięte. Żeś przelazł jak nigdy, jakby nigdy nic.
dziesięć to jest.
Co?
dziesięć stopni mam.
Okej. A tu są korki, dobra. Hello? How are you? I'm hungry. Co ja mogę powiedzieć do ducha?
Jak się żyło?
Uh, how are you? Where are you from?
Oj,
Hunt, dobra. Yy, Hunt, yy, how are you, Hunt? Yy, how do you do? I'm scared. O, kiedyś tak mówili. Do you help me? Uuu. Ghost. A nie, nie będę go tam irytować za bardzo.
Myślę, że to jest garaż.
Co jest?
Myślę, że to jest garaż.
Garyl?
Garaż.
A garaż, okej. A tam są jakieś drzwi?
Tak.
Gasną światło, okej. A, zepsułem. Za bardzo. To nie mogę, no. O, jest. Dobrze. No nie, nie dobrze. Ajajaj. No nie, no. Przegwizdany jest ten garaż. Nie, no, drzwi są normalnie z tej strony.
Jest! Jest! Udało mi się. Jeśli rzeczywiście to działa na ducha, to jest tak, że tylko na ukusku możesz przez to przejść. Hello, ghost. Ooh, how are you? Where are you from? Are you hiding? Ghost. Follow me.
Wkurwiłeś mnie.
Tak?
Tak.
Dobra, jednej mierz zeżrę. Ale chcę sprawdzić, czy przyjdzie do mnie. Przez te rozwalone drzwi. Ghost! Kom... Czy on się wyłączył? W sensie nie ma hunta znowu? Ghost! Nie. Dobra, na ukucku. Ale nie klikaj drzwi pod żadnym pozorem, nie? Bo jak rozdupcysz, to będzie koniec. Yy, potwierdzenie tak jak to nie jest garaż.
Mhm.
Bo on się nie zrespił właśnie w garażu, wiesz?
Gdzie?
No nie wiem, ale no tutaj się nie zrespił, bo ja tu cały czas gadałem. A ty mówisz, że był hunt. A ty żeś poszedł po te fuzy tam włączyć jeszcze, czy nie?
Nie, sprawdzę wszystkie drzwi, czy nie ma fingerprintsów.
Okej. Gdzie, ty, gdzie była ta piwnica? Poczekaj. A, rozwaliłeś mi piwnicę. Czy to nie ty?
Co? Nie wiem.
To nie ty? Czyli duch chyba może jednak. Nie wiem.
Co się działo?
Rozwalone korki chyba. A nie. Jeny, no i mówisz, że nie rozwaliłeś, a jednak widzisz.
Ghost please.
To nie mówisz mi, że to był duch, że wszedł kulturalnie przed tobą i się otworzył drzwi.
A sprawdzałeś wszystkie pokoje ze Spirit Boxem?
Nie.
To weź
Skupiłem się na tym garażu, wiesz?
to po kolei po pokojach musisz sprawdzić.
Hunt?
Nie.
Okej. To ty byłeś? Za mną? Nie wiem, ja co chwilę słyszę kroki, nie wiem, czy to ty, czy to ja, czy to duch, nie wiem. Chcę sprawdzić te drzwi, a nie chcę zdechnąć równocześnie. O dobra. I proszę mi tych drzwi nie psuć, tylko kucać. Ja chcę to sprawdzić. Dla mnie istotna informacja. Korki znowu. A nie. Te korki działają.
Nie działają.
Ty w piwnicy działa jedno światło. A nie, już nie działa. Poczekaj chwilę, daj mi chwilę. Teraz poczekaj, daj mi chwilę. Nie. A te... A nie, działa. Dobra, okej.
Może temperatury?
Co jest?
Chuchałem.
Hunt?
Chuchałem.
Chuchałeś? Ja też chuchałem wielokrotnie w piwnicy, ale to... Że to przyjdzie z termometrem, to w ostatniej rundzie też tak miałem, że przyszedłem z termometrem i było plus piętnaście.
Duch jest tu chyba.
A gdzie jest tu?
Kuchnia albo korytarz.
Tylko że tam drzwi chyba nie ma. Nie, nie wara mi ruszać tych drzwi. Kucać proszę. Czekaj, ale tu jest ten. Tu są możliwe drzwi. Zbagujemy wszystkie drzwi i zobaczymy, czy to działa.
Ty zamknąłeś?
Tak ja. Zepsuł się prąd chyba.
Nie, ja zgasiłem.
Okej.
Sprawdzam orby.
To znowu ja. O, git. Tutaj jest zrobione drzwi. Kibel teraz mi pozostał. Ty, za pierwszym razem mi się udało od kibla. Nie ma. Tu są jeszcze jakieś drzwi. A, od gara... No też mi zepsułeś ty. A z tym się najbardziej męczyłem.
Są chyba orby.
Gdzie co?
Orby.
Orby, to na kamerach trzeba patrzeć chyba.
To to właśnie patrzę.
A ty jesteś u mnie w domu, ty.
Ja mam kamerę w domu.
A, dobra, okej. Taka technologia.
Tak, są orby.
No dobra, to git. Już coś mamy.
Powiedz mi jeszcze taka sprawa. Ile masz poszlak?
W tej chwili jedno.
A, te orby, tak? Dobra.
Gdzie masz Spirit Boxa?
Yy, w ręku trzymam cały czas.
Weź się na korytarzu. Tutaj. Tylko tutaj się pytaj.
Hello? I'm scared. Uh, are you sure about uh, kill him? Uh, kill yourself? Uh, can I go to the toilet? Yes? Come to me.
Nie, czy na korytarzu chodź.
Uh, everybody dance now? Yes.
Tu, tu.
Uh, ooh, ghost. Come to me. Ghost. O, było coś. On nie gada, ale ten. Ale generalnie jest. Bo tam mi się odezwał, wiesz?
Czyli, że bez Spirit Boxa.
Nie, nie, bez obecności, no.
I M F.
Co? Ym, chyba korki znowu wywaliło, to ja włączę.
I M F był. Na czwórce.
Był I M F?
Na czwórce.
No to musi być piątka chyba, wiesz?
Nie.
Poczekaj. To się nazywało Spirit Box, nie? To co nie działało.
Tak. Hunt!
Okej, poczekaj, to ja...
Umieram.
Co ty gadasz?
Byłem w pułapce.
No dobra, słyszałem.
To jest ten pokój, on się tutaj zrespił. I to jest dziecko.
Gdzie? W tym pokoju, w przedpokoju, tak?
Tak. I to jest dziecko.
Dobra. I to jest co?
Dziecko.
Czyli może być na tyle małe jak ja kuca na przykład. Hmm, to mi trochę krzyży plany.
Znaczy takie średniawe, takie wiesz. Dobra.
A ty otwierałeś te drzwi? Przyznaj się. Od piwnicy.
Tego nie.
Na pewno?
Na pewno.
Jedynie zdechnę, ale muszę to sprawdzić.
O, chyba projektor dotsów nie ma, bo sprawdzałem. Może być I M F piątka, ultrafiolet, albo pismo ducha, pismo ducha. Nie wiem, czy jest. Ja się tu rzucałem, że, że, że.
Ja nie tyle co chcę uciekać, ale chciałbym sprawdzić te drzwi jeszcze.
Jest hunt.
Go to me. Come to me.
Na górę poszło.
Ghost, come to me. Follow me. Go, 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 go. Go to me.
Wiesz gdzie dokładnie?
Co?
Przy schodach. Przy wejściu dosłownie.
Czy to jest drugie piętro, tak? A, on, a ja pewnie mam zerowe teraz znowu sanity i jak wej- wyjdę przez te drzwi, to mnie zje.
O, czekaj, weź poświeć. A nie, dobra.
Nie, czekaj!
Co tobie?
Co?
Co tobie?
Mi? Wiesz co? Yy, nie, ja już sobie wyobrażałem moment, że tylko wyjdę za te drzwi i mnie zje, słuchaj, z tego względu, że chciałbym się udać na te schody i coś powiedziałeś. Robaniec naprawił drzwi. Wstawił jakby nigdy nic. To jednak nie działa. Co jest? A, to ty. Dobra.
Czajniki przyniosłem.
Dobra, niech przejdzie jakiś hunt, słuchaj. To ja wtedy będę mógł się kopsnąć znowu do siebie, do tego, do samochodu i odjechać. Żeby nie stracić tego, tego spirit boxa na przykład, bo to tam wszystko drogie jest.
Znaczy połowę itemów. Hunt. Idzie do ciebie.
Dobra. Come to me, come to me, Friar Zone.
Idzie.
Come to me, baby dragon. Come to me. Follow me. Come to me. Come to me. Open the door. I nie ma.
Ty. Ja jako duch nie mogę przejść przez drzwi.
Co ty gadasz?
No nie mogę.
Ty to może to... No ja nie wiem, czy to działa, czy to nie działa w sumie.
Weź kuźwa. Ty, ja utknąłem w drzwiach. Ty. E, kurwa.
Nara.
Aha. Złodzieju.
No masz.
O, dziękować.
Ale jaja! Wiem, że chociaż jakieś duchy to zatrzymuje.
Korki wyłączone.
Wiem, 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 wiem. Ale chcę to nas naprawić na swój sposób. A, nie dokończyłem tego nawet. Yy, tam. Już sobie wyobraziłem, że jak wyjdę tylko, to hunta dostanę, słuchaj, na ryjec. I automatycznie, słuchaj, jak wylazłem za drzwi, coś tam zapiszczało i myślę sobie hunt, nie? Ale w dupę dostałem, nie? Myślę, wylazłem tylko za drzwi.
Hunt.
Wiem, uciekam. Tam nie były rozwalone drzwi. Come to me, come to me, frajer. Ej, gay, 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 ho, ho, come to me, gay, ej, hej, come to me, gay, ej, ej, frajerze, frajerska chmuro. A może, może, może przyjść! <laughs> Ale tak śmiesznie, ty! Ale się zesrała animacja!
Co się stało?
Totalnie się zesrała, ty! Ale jaja! On tak... Jak on ciebie biegł do ciebie, tak? Łapał ciebie.
No.
To on był ciągle w całości, jakby to nazwać.
No.
A u mnie raz był, raz go nie było, słuchaj, nie? Eee, na początku w ogóle tych drzwi to tam, wiesz, nie otworzył, nic z nimi nie zrobił, nie? A później mi się zesrała animacja, nie miałem tylko tych rąk i ciemnego ekranu całkowicie, tylko byłem w jakiejś tam pustce, słuchaj, nie? <laughs> Jakby skamieniałej. Ale nie, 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 nie działają drzwi. Nie jest to bariera nie do przejścia, niestety. A szkoda, byśmy tak zbagowali całą grę i każdy poziom byłby easy. No i nie zaznaczyłem ducha, zapomniałem. <laughs>
Eee.
A i tak jak mnie nie trafił, to i tak, wiesz, dużo bym nie dostał. Więc.
O, mam.